Cześć, to Najpiękniejsza. Witam Cię na moim kanale. Ja jestem Gosia, a to jest kanał Knit Najpiękniejsza. To jest taki filmik wprowadzający, o którym chciałabym Ci przedstawić się, opowiedzieć o tym, co możesz znaleźć na moim kanale i czego możesz oczekiwać. Jak już wspomniałam, jestem Gosia. Od 4 lat mieszkam i pracuję w Szwajcarii, a od 1,5 roku dzierganie stało się moim hobby. Jak to się stało, że zaczęłam dziergać? Myślę, że był to taki moment frustracji, niezadowolenia, bo to, co możemy znaleźć w sklepie, niestety nie spełnia moich oczekiwań i moich wymagań. I coraz ciężej jest znaleźć dobrej jakości sweter w ulubionym kolorze, kroju, właśnie w sklepie, w sieciówce, czy nie tylko w sieciówce. Więc przeglądając kiedyś internet, trafiłam na taki piękny sweterek, chyba właśnie z różnymi kolorowymi kwiatuszkami i stwierdziłam, no ale przecież ja potrafię dziergać, więc dlaczego nie? Dlaczego nie spróbować i nie udziergać jakiegoś swetra? I w taki oto sposób w maju 2023 roku zaczęłam dziergać. No i pochłonęło mnie to dzierganie. Na początku dziergałam tylko swetry. W zeszłym roku, znaczy się w tym, w 2024, dziergałam też jakieś już letnie projekty, czapki, akcesoria, takie rzeczy. Na takich rzeczach się właśnie skupiłam. Z ciekawostek takich o mnie, myślę, że dziewiarskich, będzie na pewno to, że <laughs> moim pierwszym wydzierganym swetrem był sweter z moheru z bąbelkami. Tutaj Wam wrzucę zdjęcie. Tak ten sweter wygląda. Nie ubrałam go ani razu, odkąd go zrobiłam. Może go kiedyś trochę poprawię i ubiorę. Myślę, że drugą ciekawostką, jeśli chodzi o moje dzierganie, to jest to, że ja zaczęłam się uczyć dziergać, czytać wzory ze wzorów angielskich. Pierwszym wzorem polskim, który zrobiłam, był, teraz muszę pomyśleć, ale chyba był Wrocław Top od Dagny Zielińskiej. A tak to wszystkie wzory, wszystkie projekty, które robiłam, były w języku angielskim. Trzecią ciekawostką, myślę, że czy ja zaskoczę Was? Może troszkę, jest to, że w mojej szafie Nie znajdziesz koloru brązowego. Niestety ta mokka jakaś tam, która jest teraz tak bardzo popularna, jest kolorem roku 2025, nie zawita w mojej szafie. Jestem osobą, która lubi kolory żywe, czyli czerwony, różowy, niebieski. Muszą to też być właśnie odcienie bardziej chłodne dla mnie, typowego lata, blondynki o niebieskich oczach. Myślę, że to bardzo podkreśla właśnie moją słowiańską urodę. Więc to był taki trzecia ciekawostka. Czwarta, co ja bym Wam tutaj powiedziała? A myślę, że to, że jestem nieustraszoną dziewiarką, ponieważ ja się nie boję projektów. Ja nie boję się dziergać czegoś, czego jeszcze nie robiłam. A może mój kanał <laughs> powinien się nazywać Nieustraszona Dziewiarka, ale <laughs> ponieważ i dziergałam właśnie te bąble jako pierwszy projekt, wydziergałam też dwa, w zeszłym roku dwa swetry żakardowe, tak, dziergając jakieś pół roku, porwałam się na żakard, dlaczego nie? Swetry ażurowe, bez problemu. Ja myślę, że właśnie ażury są moją ulubioną formą, jeśli chodzi o właśnie jakieś takie topy na lato, to ażur. Więc dlaczego nie? Zrobiłam jeden sweter właśnie intarzią, tak, intarzią i myślę, że w swoim dorobku półtorarocznym zrobiłam sporo. I nie są to tylko właśnie takie proste projekty, ale są też bardziej skomplikowane, bo się nie boję. <laughs> I zachęcam Was właśnie do tego, żeby się nie bać, żeby próbować. Jak nie wyjdzie, no to sprujemy. Myślę, że to były właśnie takie 4 ciekawostki na mój temat. Mam nadzieję, że zaciekawiłam Cię i że zostaniesz tutaj ze mną. Zachęcam Cię do obejrzenia moich poprzednich filmików, w których opowiadam o mojej przygodzie, moich rozterkach, moich sukcesach i porażkach. Więc mam nadzieję, że zostaniesz tutaj ze mną. Zachęcam Cię do subskrypcji tego kanału, żeby być na bieżąco z wszystkimi moimi przygodami. Dzięki wielkie jeszcze raz i jesteśmy w kontakcie. Pa! Wasza najpiękniejsza!